Elo, elo, dzisiaj zagram w Minecraft Tablica. Tak, pierwszy, to jest drugi sezon. Dajcie łap, łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem i komentarz, żeby więcej osób. Yy, jakby co, ale nie rozmawiamy i jest noc, jak widzicie. Drodzy Państwo. Przepraszam, że był tylko jeden odcinek z Minecraft Tablica Season pierwszy. Bo wtedy, kiedy... O Jezus. <laughs> Będzie się... Tak ja wystraszyłem się, jakbym w maj się zlał. Jakbym... Hmm. Co, będzie spytać, czemu cały czas biorę kwiatki? Dlaczego? Specjalnie dla was, żebyście mi nie, byście mnie wybaczyli, że dawno nie było odcinka na moim kanale. No właśnie, dlatego. A. A. I dlatego to są takie dziury i tak, no chyba już nie było. Bo to się losowo respią craftingi i dziury, a ja te i, i, i piece. Zapomniał dodać tego enderyski. Ciekawe, czy na każdym kroku będę się respić. Co tu jest? Widzicie? Nie ma nic i tu też. Ale jak, jak to mówią, jak, da, jak dadzą, nie. Jak da, da, dają, to trzeba brać. <laughs> Hmm. Podejdźcie, o, za... <laughs> A, w pierwszym odcinku, o Jezus, creeper tu jest. Dają, to trzeba brać. <laughs> Hmm. Podejdźcie, o, za...
<laughs> A, w pierwszym odcinku... O Jezus, creeper tu jest.
Creeper. Oh man.
Nie lubię walczyć z creeperem, lepiej... Ja lubię... O. Tu możesz wybuchnąć. Jeszcze najgorzej zombie tu jest. D. A fuj! O Jezu, spadłem. Najlepiej. Chodźcie. O, tutaj na pełną przestrzeń. Ty zombie. Nie. Zombiego zabiję. Hop. Z creepera. Jest. Ehem, przepraszam, że tak, że słyszeliście skrzypienie drzwi, bo mój bra brat tu był i się patrzył. Mm. Idziemy po korytarz. O Jezus. Oj. O jest. Minus tysiąc. Nie tędy. Tędy. To to poszedł w tamtą stronę. Jak widzieliście, tam na początku byłem. Ja tam. Nie, nie, nie jeszcze. Ping. To takiego. A, pewnie się spytacie. Ja pisałem na tam YouTube, na jakimś, na YouTube, na pewien, pewien youtuberowy na live przed tym, przed nagrywaniem. I dawam, jak chcecie, trzeba być, być bardzo, o, bez to jest fajnie. Trzeba być bardzo energicznym, o, energiczny, to jest fajna rzecz, energiczny, tak chcecie, przyciągasz ludzi. O Jezus, gdzie on znalazł tą wioskę? Mm. Chyba przez ocean <laughs> przepływał. Jak tak tam był, o. To jest coś dla niego. Ender chyba. Mm. Mm.
<laughs> Fajnie. Mm. A o, na, na tym biomie to znaczy ok. Y, a, no to na tym to... Tu, nie tu, nie tu, Jezus, nie, nie umiem w korydach. Y, sześćdziesiąt. Nie umiem kordy, to jest... A, to jest, to w dół się leci. O Jezus, to gdzieś tam na dole. O, pyk. Mm. Ja. To w tamtą stronę trzeba też. <laughs> O Jezus. Mm. Mamy owieczki. Super. A ty, a, no nie. Byś. Dawaj mi. Pyk. Jest. Ostatnia owieczka. Pyk, pyk. Gdzieś tam jest. Później nie lubię się bawić z korydami, bo... A on tam gdzieś. Mm. Mogłem tego więcej tego drzewa przepalić. Teraz żałuję. Jakiego drzewa? <laughs> Jezus, mięsa przy... Ale kiedyś mi... Jak mu się język plącze, to... <laughs> Aj. Um. O Jezus. O. A tam pójdę. O Jezus. Czantki, załadujcie mi się dzięki.
Już blisko. Tu powinno być. Tu gdzieś blisko będzie. Dawajcie mi kelpy, wodorostki. Będę miał na później. Coś do jedzenia, może nie będę mieli, to będę healował sobie tym. Yy, siedem. W fajnym miejscu się jest żelazo. O. Bardzo fajnym. No nie lagi. O, jest. Drugi, nie zdążę. Teraz zdążę. Nie zdążę już. Aj, to jest. To gdzieś tam jest. Daleko mam to, to wioskę. Tam? A, i teraz tam muszę iść, tak? No gdzieś tu i teraz tam muszę iść. Płynąć. Cały odcinek będzie na pływaniu. Fajnie. Fajny odcinek będzie. Czekaj. Bo tu będzie. Oj, kwiatki pozbieram. O. Poczekajcie, zamknę drzwi. O, już jestem.
Jak plecy, plecy mnie bolą. Ja wziąłem tego kwiatka, no nie. A, jakby to... Plecy mnie bolą od tego. O. Chyba nagrywanie to może pójdę o dwór. O, o jest. No nie, naprawdę. Znowu tam się spinać. O. No to... To... Trzeba będzie... Odszedły trudne czasy, że muszę surową wołowinę jeść. Nigdy, nigdy bym tak nie marnował jedzenia. Minecraft. Mogę mieć tam pozabijać tych zwierząt. Dobrze. Teraz. Będzie szybciej teraz może. W dwudziestu minutach się ogarnę. Może. Nie. No nie wiem, czy to przełożyć na dwa odcinki, czy na jeden. Nie. Hmm. Mogę to zrobić dwa odcinki już nagrać, albo już tylko... Lepiej to już sobie dwa odcinki nagram. <laughs> Mieć na przyszłość. O, to będzie inny odcinek. No, od razu będę nagrywał. Nie to to może z dwadzieścia minut będzie trwało. Nie chcę też przedłużać. Nie będzie. <laughs> Yep.
Naprawdę będę miał sklep. No ty. To jest... Okno chyba sobie otworzę. Tak. O, i teraz lepiej. Przepraszam, jak będziecie słychać te kroki. O, jeszcze jest... Nie chcę zbierać kwiatów. O Jezus. O, o Boże. Idę, idę. O, <laughs> jak fajnie. O, fajnie.
Zaraz trzysta. Jak tam już będę. Stół jest. Tymi chyba górami już powinno to być. Puh. Życie youtubera nie jest łatwe, aż tak jak myślałem. Nie. Zaraz powinno to być. O Jezus. Się boję, że to... Tylko... O. Fuh. I są jagody, jest. Będę mógł się najeść. O Jezus. Nie ma miejsca. Co? Las. Nasionka. Potrzebuję jagód. O no nie, zasadziłem naprawdę nie. O, lisa znalazłem. No to to dużo jest lisów. Uuu.
Poko- jeszcze gdzie jest tu? sześćdziesiąt siedem. trzydzieści osiem, trzydzieści osiem, trzydzieści osiem, trzydzieści osiem. Ej, chyba, co ja, co ja, gdzie? O, gdzie to jest, bo ja nie mogę. O nie! No to tym smutnym akcentem kończymy ten odcinek. No to pa, pa. Do następnego!